Cześć, ludziska.
Cześć. Cześć. Zdaje się, że czeka nas dziś kolejny młyn.
Mhm.
Wiem, że czasu jest mało. Te raporty muszą być gotowe na jutro. Na pewno dacie sobie radę. Halo? Chciałam wam oficjalnie przedstawić nowego szefa działu analiz. Gratuluję.
Statystyka.
Trzymaj się, stary.
A, trzymaj się.
Będzie dobrze.
Mhm.
Powodzenia.
Nawaliła mi opiekunka i muszę lecieć. Dasz sobie radę. No, pa.
Są takie rzeczy, których ja nie robię, ale to nie znaczy, że nie będę ich robił w przyszłości. I nie brnij bez sensu. No, odpuszczaj, gdy widzisz, że coś nie idzie. Co mógłbym odpuścić, żeby się skoncentrować na tym, co jest naprawdę ważne? Ważne jest nie tylko to, co robisz, ale również to, czego nie robisz. Dziękuję. Dziękujemy. I do zobaczenia na kolejnych zajęciach. Dodatkowe materiały. Pomyślałem, że ci się przydadzą.